Jesteśmy na zamku w Krokowej, na zamku czy w pałacu? Właśnie mówię i na zamku, i w pałacu. A zatem obronne cechy naszego obiektu. Kiedy w trzynastym wieku, pod koniec trzynastego wieku książę Gdański umacniał swoje rubieże graniczne na najbardziej wysuniętym na zachód obszarze ulokowo, ulokował rycerza z zadaniem pilnowania granic. A zatem w rozwidleniu rzeczki Karwianki najpierw osada rycerska z prawdopodobnie donżonem obronnym jako miejsce, skąd strzeże się granicy przy trakcie królewskim. Potem w czasach krzyżackich oczywiście funkcje obronne zostały rozbudowane. Kiedy jeden z potomków krokowski, rodu krokowskich zginął podczas wyprawy tureckiej, wielki mistrz krzyżacki wypłacił ojcu odszkodowanie. To odszkodowanie umożliwiło pod koniec piętnastego wieku budowę obronnego zamku kamienno-ceglanego, już zamku pełniącego funkcje obronne w tym rozumieniu piętnastowiecznym. I kolejny etap naszego obiektu to czasy wazowskie. Zygmunt trzeci Waza, my pamiętamy go z tego noclegu na Puckim Zamku w listopadzie tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku po nieszczęsnej wyprawie po koronę. Tutaj znalazł bezpieczne schronienie, kiedy armada okrętów królewskich została rozbita przez burzę. Trwał remont, przebudowa, rozbudowa siedziby rodowej rycerskiej na siedzibę szlachecką. I z tego czasu pozostają najciekawsze relikty właśnie zamku założonego na kwadratowej niemalże platformie, otoczonego nawodnioną fosą, zamku, do którego prowadziły, prowadziła grobla oddzielająca fosę od stawu górnego. Dzisiaj z tego założenia wazowskiego pozostał rozbudowany w górę obiekt, obiekt, w którym już nie ma dawnego ogrodzenia z bramą wjazdową i części budynków gospodarczych. Są natomiast dwie oficyny i okazały fronton z oficynami południową i północną.
Pod koniec siedemnastego wieku, kiedy zmienia się struktura prowadzenia wojen i funkcji obronnych, yy, następuje splantowanie części obwałowań. Na tych obwałowaniach yy, poszerzony zostaje park, my nazywamy ten park parkiem włoskim, ale chodzi tutaj o park regularny. W końcu osiemnastego wieku yy, park rozbudowany o przestrzeń romantyczną swobodnego krajobrazowego parku do niemalże osiemnastu hektarów. Dzisiaj osiem i pół hektara y, przestrzeni parkowej, zespół pałacowo-parkowy z fosą, zestawem górnym, zestawami bocznymi. W osiemnastym wieku pałac nabrał kształtów i funkcji reprezentacyjnych. Stąd dziedziniec przed pałacem z parterem bukszpanowym, stąd otwarta przestrzeń, obniżone obwałowania, właściwie zniesione obwałowania, ale dziś świetnie czytelna jeszcze platforma, platforma obronna i przejście y, tak zwanym białym drewnianym mostkiem pokazuje nam to zejście do części rekreacyjnej. Kiedy w końcu trzynastego wieku krokowscy podejmowali decyzję o wyborze miejsca na swoją siedzibę obronną, to właśnie te warunki, wyniesienie na naturalnym e, wzgórzu e, piaszczystym, e, które zostało później w szesnastym, siedemnastym wieku dodatkowo umocnione, e, i położenie e, na suchym gruncie w, w rozlewisku, w rozlewisku wodnym, czyli zabezpieczenie i dostępu do wody, a jednocześnie bariery wodnej. Punkt obserwacyjny. Dzisiaj mamy tutaj zielenie, wysokie drzewa. Trzeba pamiętać, że średniowiecze to raczej wybór miejsca z dużą, rozległą panoramą obserwacyjną. Właśnie topografia zdecydowała o tym, że to Krokowa stała się tym właściwym miejscem tuż przy trakcie Via Regis Gdańsk-Słupsk.
Dziś chaszcze. Za kilka lat mam nadzieję, że znowu odtworzymy wejście, które uzmysłowi naszym gościom, na czym polegała topografia wyniesionego ponad przeciętny poziom doliny, pradoliny Karwianki, właśnie zamku obronnego. Trzy czwarte obwodu zamku z naturalną obroną, do tego fosa, do tego obwałowania. Dlaczego tak silnie umocniony obiekt? Oczywiście dlatego, że pokojowo nie układały się stosunki graniczne prawie w żadnym okresie dziejów. I od początku funkcjonowania tego obiektu jego funkcja obronna była tą funkcją podstawową. Piwnica pod oficyną południową. Też ciekawe miejsce, ślady przebudowy, ślady historii architektonicznej tej części budynku, bowiem tutaj, gdzie widzimy kamienie łączone z cegłą, to na pewno są jeszcze siedemnastowieczne, czy z przełomu szesnastego siedemnastego wieku fundamenty i mury fundamentowe. Natomiast sklepienie znacznie późniejsze. Może to być właśnie ten czas, kiedy w osiemnastym wieku nastąpiła przebudowa niskich oficyn, kilku oficyn południowych i północnych na oficyny wyższe z dużą salą balową na piano nobile na pierwszym piętrze. A zatem jesteśmy w tym fragmencie zamku, który najbardziej przypomina całą funkcjonalność zamku. Zamk, zamek na tej platformie otoczonej fosą to było jakby małe miejsce do życia, gdzie oprócz domostwa była stajnia, była kuźnia, magazyn podstawowych artykułów żywnościowych, oczywiście wędzarnia, piekarnia, kuchnia, czyli to wszystko, co zabezpieczało przetrwanie i oczywiście studnia z poborem wody. Pałac, dziś restauracja i pokoje noclegowe, miejsce koncertów, na które zapraszamy i wystaw, ma swoją militarną historię. I tą militarną historię poznacie Państwo z czasem także w wydawnictwach, które przygotowujemy, a na pewno warto patrzeć na pałac, na zamek właśnie z tą wiedzą historyczną początków państwowości polskiej, Księstwa Gdańskiego, księstwa książąt gdańskich. Ten czas, kiedy budowaliśmy tożsamość.